Pani Dagmara przygotowała pyszności na śniadanko. Zatem nafutrowani do oporu samochodowym skikiem tniemy do Żarek. I już po chwili szorujemy na Przewodziszowice. Wciśnięte między wapienne skałki resztki średniowiecznej strażnicy. Wspinamy się na górkę. Poszwendaliśmy się trochę wokół, próbując wejść na szczyt. Ale niestety fachowcy zapomnieli wybudować schodów. Trudno, wskakujemy na maszyny i tniemy na północ. Fantastyczna asfaltowa dróżka wije się pośród sosnowych lasków. A radocha z jazdy prowokuje do rowerowych harców. Stromy podjazd pod jaskinię Ostrężnicką. Tabliczka jakaś taka niewyraźna. No po prostu nic nie widać. Idziemy zatem na przeszpiegi. Poszukiwania we wszystkich dziurach skarbu nie odkryły. Za to mój skarb postanowił odkryć zamek Ostrężnik. Szorujemy zatem do góry. Rowerem wjechać się nie da, no to chociaż wepchniemy. Hurra! Zamek zdobyty. Za wiele z tego zamku nie zostało, ale resztki murów nadal solidne. Pomimo obiecująco wyglądających dziur, tu ze skarbem też nie mieliśmy szczęścia. Za to udało się zjechać na dół bez kolano i biodrobicia. Leśnym duktem tniemy na północ. Dojeżdżamy do bramy Twardowskiego. Zbudowany z wapieni skalny most jakby spina brzegi prehistorycznej rzeki. Szukamy śladów pazurów diabelskiego koguta startującego z Twardowskim na Księżyc.
No, coś jakby widać. I ogólnie jest fajnie. Tniemy na Siedlec i Brus lasami i polnymi drogami. Z przerwami na sesję zdjęciową z chabrami. Dojeżdżamy do wioski Zrębice. Ładny, drewniany kościół pod wezwaniem świętego Idziego. Jak większość na co dzień zamknięty. Ale przez szybkę można dostrzec zabytkowe wnętrze. Leśno-trawiastymi dróżkami szorujemy na Olsztyn. Pod lipami kamienna kapliczka. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. I jakoż rzekł Kochanowski, takoż żeśmy uczynili. Ale czas się ruszyć. Popylamy raźnie dalej. Choć czasami pary w nogach braknie. Ale nic to, jak mawiał Wołodyjowski. Dojeżdżamy do kamieniołomu Kielniki. Kamuszki całkiem słuszne, a w nich jakby odciśnięte prehistoryczne muszelki. Wyjeżdżamy z lasu wprost na skałki. To raj dla amatorów swobodnego spadania. Ale oto już widać nasz cel. Na horyzoncie wieża Sołtysia. No, górka taka całkiem sobie. Ale przecież damy radę. Szczyt olsztyńskiego zamku zdobyty. Byliśmy tu już ze dwa razy, zatem tylko fota dowodowa. Jeszcze okoluk na odległy szczyt Biakło i zjeżdżamy na dół. Teraz czas na reparację sił w barze Zacisze. I możemy zaatakować Biakło. Z rowerowym wjazdem są pewne kłopoty, ale perpedes idzie nam całkiem gładko. I już na szczycie.
O, niemal przed chwilką byliśmy tam na zamku w Olsztynie. A teraz ze szczytu widok na okoliczne lasy. Gdzieś tam wije się nasza dalsza traska. Ruszamy. Na luziku przez sosnowe laski rezerwatu Sokole Góry tniemy ścieżkami z całkiem umiarkowaną ilością korzeni. Chociaż piaskowe oceany też się trafiały. Aż do Żarek droga niczym Hamlet nie mogła się zdecydować. Albo kamienno-trawiasta, albo w miarę twardy piasek, albo nie ma lekko, czyli obóz kondycyjny w kopnym piachu. Ale otuchy dodał nam drogowskaz. Do Paryża mniej niż 1500 kilometrów. Docieramy do Kirkutu w Żarkach. Niesamowite wrażenie robią setki żydowskich macew wystające z trawy. Słońce powoli zachodzi, a my powoli mijamy żareckie kamienne stodoły. Dzień kończymy w sanktuarium Matki Bożej Leśniowskiej. <laughs> Trochę głupio wyglądamy w tych pampersowych gatkach, ale przecież duch tolerancji w polskim narodzie na pewno nie zginął.